Pokój chłopca albo i dziewczynki, w zależności, wymiata w Ikei. Jest przepiękny. Te wazony są śliczne. Wow. Zrobię wam zbliżenie, żebyście mogli zobaczyć sobie nazwę, gdyby wam się spodobały.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play.
Kochani, kochani, przyszła pora na kolagen od Primabiotic. Dzisiaj beauty, więc jak zawsze piję z Wami Wasze zdrówko i jak widzicie, już się gdzieś wybieram i to jest właśnie fajne, że możecie sobie tą buteleczkę, gdzie macie już rozrobiony kolagen, gotowego szota do wypicia z 12 witaminami, z kolagenem, więc taka typowa, najlepsza dawka suplementacji na co dzień. Już jest gotowa, bierzecie sobie do torebki, do samochodu i jedziecie, wypijacie i już więcej nic nie musicie robić. Odżywi to wasze paznokcie, włosy, ujędrni waszą skórę, no i kurczę, witaminy, samo dobro, również kolagen zadziała na wasz cały organizm. No i moi kochani, oczywiście jak zawsze mam dla Was świetną promocję. Zbliża się wielkimi krokami Dzień Mamy, więc jeżeli jeszcze nie macie pomysłu na prezent, to może Wam podpowiedziałam. Ja mojej mamuśce też kupuję ten kolagen i ona też uwielbia go stosować. Nawet tata tam czasami podkrada buteleczki. No i teraz jest promocja oczywiście, jeżeli kupicie dwa opakowania takie duże kolagenu, które Wam starczy spokojnie na 2 miesiące, to zaoszczędzicie 100 zł, plus do tego mój kod, który jest cały czas ważny, thekretka10, macie jeszcze dodatkowo do tego minus 10%. A Wy, kochane mamuśki, bo wiem, że Was tutaj trochę jest, napiszcie mi koniecznie, co Wy byście chciały dostać na Dzień Mamy, bo ja na przykład czas wolny i ciepłą kawę to na pewno, ale kolagen mogę sobie pić, słuchajcie, codziennie i tego mi nikt nie zabierze. Dobra, kochani, zostawiam Wam tu linka owocnych zakupów. Pamiętajcie o promocji i dajcie znać, czy podpowiedziałam Wam o prezencie na Dzień Mamy. Może jeszcze nie mieliście pomysłu.
It is time.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.